Dźwięki pieśni patriotycznych w wykonaniu Orkiestry Górniczej Zakładów Górniczych Polkowice-Sieroszowice przywitały wszystkich mieszkańców, którzy jedenastego listopada licznie przybyli do rynku, aby wspólnie świętować obchody Święta Niepodległości. Orkiestra Górnicza jak zawsze nadawała uroczystości specjalnego charakteru, który docenili także goście spoza Polkowic.
Słyszałam, że Państwo nie jesteście z Polkowic. Jak się Państwu podoba to polkowickie obchody Dnia Niepodległości?
O, bardzo fajne.
Yy, no, troszkę inne niż u Was, bo u Was jednostka wojskowa, prawda?
No, dokładnie, no górników się nie spotyka u nas na co dzień.
I to atrakcja główna?
Łącznie z wujkiem, którego dawno nie widzieliśmy.
Kotyliony, biało-czerwone symbole narodowe, można było zrobić własnoręcznie albo otrzymać na rynku. Tu każdy, kto ustawił się w oczekiwaniu na podniesienie flagi państwowej, miał już przypięty, najmłodsi nawet po kilka. I nawet najmłodsi, stremowani pierwszym występem przed kamerą, potrafili powiedzieć, jakie to święto.
Możesz mi powiedzieć, jakie dzisiaj jest święto?
Święto Niepodległości.
Czy ty wiesz, jakie dzisiaj święto?
Niepodległości.
Mhm. A, a co ci się podoba najbardziej?
Orkiestra.
Dla dzieci atrakcji było więcej, bo bojowe wozy strażackie, policyjne motocykle i samochody interesujące są zawsze, zwłaszcza gdy można wsiąść i pozaglądać w różne miejsca. W rynku i w parku miejskim można było obejrzeć wystawy tematyczne związane z odzyskaniem przez Polskę niepodległości. Oficjalna uroczystość rozpoczęła się w południe. Orkiestra Górnicza wprowadziła kompanię reprezentacyjną jednostki wojskowej z Głogowa i poczty sztandarowe na plac przed ratuszem, gdzie miało miejsce uroczyste wciągnięcie flagi państwowej na maszt przy dźwiękach hymnu państwowego. Obchody Święta Niepodległości tego dnia miały kilka odsłon. Po uroczystościach w rynku, na uroczystej sesji zebrały się Rada Miejska Polkowic i Rada Powiatu Polkowickiego. Po słowach otwierających to niecodzienne wydarzenie, wykład o samym Święcie Niepodległości, o drodze do Polski Niepodległej, wygłosił profesor doktor habilitowany Maciej Mróz. Kolejnym punktem uroczystej sesji było wręczenie pisemnych podziękowań za współpracę w tej kadencji członkom rad osiedlowych. Podziękowania wręczał przewodniczący Rady Miejskiej i burmistrz Polkowic. W przerwie sesji po części oficjalnej wpisywano się do księgi pamiątkowej. Włodarze gminy i powiatu, radni, zaproszeni goście Uczestnicy spotkania korzystali tłumnie z okazji do zapisania w księdze kilku słów związanych z Narodowym Świętem.
Jest to bardzo emocjonalny dzień na pewno jeszcze dla mnie jako byłego nauczyciela, historyka. To zawsze te daty, dzień jedenastego listopada czy dzień flagi polskiej wzbudzały wielkie emocje i wielką, wielką empatię, bo to są takie szczególne dni, w których my jako Polacy powinniśmy utożsamiać się również z tym, co mówi przesłanie o tych dniach. I dla mnie to takie właśnie dni, w których można zademonstrować swoją postawę, można okazać swój patriotyzm, nie taki wypuszony wcale, nie taki na pokaz, nie taki wielki, bo wystarczy wywiesić flagę biało-czerwoną za oknem, bo wystarczy przypiąć kotylion, uśmiechać się do ludzi, rozmawiać z ludźmi, czy rozumieją sens i znaczenie tych dwóch wydarzeń, a zwłaszcza tego święta w dniu jedenastego listopada. I to myślę, że wystarczy. To jest ten nasz mały, lokalny patriotyzm. Spotkać się z dziećmi w szkole, ja tak to robię przynajmniej, i żeby z nimi też o tym porozmawiać, żeby im uświadomić, na czym to święto w ogóle polega, co to takiego było przez te sto dwadzieścia parę lat niewoli, w której Polska się znajdowała i czym w ogóle jest dla nas niepodległość w dniu dzisiejszym.
Długo Polacy czekali na ten dzień i cieszy, że w Polkowicach możemy ten dzień świętować razem, w przeciwieństwie do tego, co się dzieje na przykład w Warszawie. Tutaj potrafiliśmy się zjednoczyć, nie tylko dwie rady, ale przecież frekwencja w Radzie Miejskiej była stuprocentowa.
W części roboczej na ostatniej sesji w tej kadencji radni przyjęli uchwały budżetowe, wśród nich tę o spłaceniu zadłużenia gminy, dzięki której Polkowice są jedną z nielicznych, jeżeli nie jedyną gminą w Polsce, która nie jest obciążona żadnym długiem. O godzinie piętnastej w kościele pod wezwaniem świętej Barbary odprawiona została msza święta w intencji ojczyzny. Mszę celebrował ksiądz kardynał Henryk Gulbinowicz. Msza święta w podniosłej atmosferze zgromadziła pełen kościół wiernych. Kazanie nawiązujące do święta Niepodległości wygłosił ksiądz proboszcz Jarosław Święcicki. Podziękowania za odprawienie mszy świętej kardynałowi Gulbinowiczowi składał starosta polkowicki Marek Tramsi, burmistrz Polkowic Wiesław Wabik. I kiedy już wszystko zmierzało ku końcowi, nastąpiło zdarzenie nieoczekiwane. Kardynał Gulbinowicz zaprosił przed ołtarz burmistrza Wiesława Wabika, by mu wręczyć srebrny pierścień ze znakiem krzyża pierwszego biskupa Jana, który otrzymują osoby, które, cytując księdza kardynała, przyczyniły się do tego, że coś nowego i dobrego powstało. Uroczystą mszę świętą zakończył występ chóru Cantabile z Gimnazjum numer jeden, wykonujący pieśni patriotyczne. Zwieńczeniem tegorocznych obchodów Święta Niepodległości był koncert operetkowy Grażyny Brodzińskiej z Towarzyszeniem Orkiestry Kameralnej pod dyrekcją Tomasza Chmiela.